To będzie krótka scenka dotycząca czystego powietrza. Zapraszamy. Właśnie z dalekiej podróży powracają ptaki. Mała jaskółka z wielką radością zbliża się do miasteczka, gdzie co roku buduje swoje gniazdko. Nagle jednak świat stracił barwę i stał się całkiem czarny.
To czyste powietrze bez lotnych gazów poprawi pszczółkom humor od razu. Prawda, pszczółki? Prawda, pszczółki? To było najważniejsze hasło.
Zima odeszła na dobre. Właściwie każdy już o niej zapomniał.